No to witam was bardzo serdecznie. Piję sobie właśnie piwo Czarny Bez, bo na trzeźwo się nie da. Za to, no cóż, no gramy w Mario. Coś tam próbowałem przechodzić z hardkorowym światem 3. Całkiem nieźle mi szło do momentu pojawienia się ostatniego poziomu, który ma bug. Ale o tym bugu to wam opowiem, jak w ogóle tam dojdziemy. No, więc sobie zapieprzamy tym naszym Marianem. W sumie, no jakby nie patrzeć... A, dobra. Bo wiecie, grałem w to, ale grałem w to dosyć dawno. Po prostu chciałem sobie przypomnieć, co tutaj mnie czeka. Czekają mnie szalone Lakitu. Okej, byłem przekonany, że może jest tam jakiś power-up. Nie, nie ma. Okej, te piranie są wkurzające, bo one w jakiś taki dziwny sposób strzelają. W sensie nie strzelają, jak jesteśmy daleko. Tak mi się wydaje. Albo na chwilę się zatrzymują z jakiegoś niewiadomego powodu w tym swoim strzelaniu. Więc tak, pamiętam ten poziom. Pamiętam, że właśnie tutaj trzeba było uważać na Lakitu naszego, nieznośnego. Jednocześnie też pamiętam właśnie te piranie. Ogólnie no, sytuacja jest prostsza niż na przykład w takim Hardcore World z oryginalnego Mario Forever, dlatego że tam było od groma tych Lakitu. Tutaj jest jeden, którego częstotliwość uderzania tymi przeciwnikami jest duża, ale nie aż tak wiecie, nie wiadomo jaka. Ogólnie chciałem wam powiedzieć, że no jakby nie patrzeć, zostały nam trzy rzeczy do przejścia, tak? Czyli to, potem pewnie jeżeli mi się uda to przejść, to przejdziemy sobie The Last Terminal i wtedy będziemy mieli ten świat 3S. Ja ogólnie chcę wam powiedzieć, że nawet jeżeli nie uda mi się ukończyć tego świata, to właśnie ze względu na bug nie będę się bawić w jego jakieś takie dogłębne przechodzenie, bo już nie mam na to siły. W sensie chcę wam to nagrywać, ale ja bym wolał zagrać sobie w jakieś inne Mario Forever, natomiast nie chcę kończyć, znaczy kończyć, właściwie właśnie bym nie skończył wtedy. O, i wygraliśmy poziom, czyli zasługujemy na łyk czarnego bzu. Chodzi mi po prostu o to, że jak zostały jakieś poziomy do pokazania, to trzeba je pokazać. Nie można wtedy zaczynać nowej gry.
I tak by było spoko. Okej, teraz mamy wodę. I będą tutaj przeciwnicy z Super Mario Land 2. A będą też bloopery. Nie mamy strzelania. Z tego co pamiętam, chyba można było to strzelanie dostać jakoś. A, dobra. Tak się zastanawiałem, czy te wodorosty mnie mogą zabić. Mogą. Okej, mamy buractwo, które do niczego nam się nie przyda. Znaczy nie, dobra. Nie, że tak całkowicie nam się do niczego nie przyda, ale przynajmniej mogliśmy wparować w tę rybę i dalej być duzi. Okej, moje znienawidzone bloopery, które powinny być w Mario Forever, ale których nie lubię mimo wszystko. Ej, widzieliście, co tam ten blooper odwalał? On w ogóle jakoś na wprost nas szedł, co w ogóle się nie zgadza. O, dobra, jesteśmy dużym Mario. Mamy checkpoint. I buraczka sobie też weźmiemy, bo czemu by nie? Okej. To teraz... Co teraz? No dobra, nie będę sprawdzać, czy tam coś jest. Lepiej nie. Dobra, mamy prądy morskie, które nam troszeczkę przeszkadzają. Ogólnie, jak widzicie, nie możemy też wyskakiwać z wody. Zazwyczaj, no właściwie w każdym momencie coś nam blokuje to wyskakiwanie. Nie wiem też, czy mogę wskoczyć na te rakiety, ale dobra, nie będę może próbować. Żeby się to mogło dla mnie skończyć. Tutaj coś jest. Dobra, nieważne. Wiem, że tam z tyłu są jakieś rzeczy i pamiętam, że tam raz zginąłem, bo nie widziałem, jak się cofnąć, więc może po prostu nie będę się cofać, tylko pójdę sobie naprzód i dobrze. Jest 6 minut, fajny czas, nie? Na przejście dwóch poziomów, tylko ten ostatni jest pieruńsko trudny. I tak jak wam wspominałem, nie do końca przez to, jak go zaprojektowano.
Okej, tutaj będą niebieskie spini, czyli może pamiętacie, może nie, one chodzą tam, gdzie my. Więc nie ma co liczyć, że nie będą, że nas ominą, że sobie przeskoczymy i możemy iść dalej, nie. A, i ze wszystkich rzeczy akurat monetę musiałem <laughs> zdobyć. Nie wiem, czy tam coś było, nieważne. Tego sobie ominiemy. Tu coś jest. No nie, tego bym nie chciał brać. A, dobra, to jest... Czekaj, z tego co pamiętam, tutaj trzeba pamiętać, do której rury wejść. Ja oczywiście nie pamiętam. Ale to mniej więcej właśnie na tym to właśnie polega. Stąd tyle czasu. Okej, to sobie jeszcze raz przejdziemy. Tu wziąłem łyk niesłusznie piwa, ale dobra, nieważne. I teraz tak. To chyba będą trzy takie momenty, że trzeba będzie wejść do odpowiedniej rury. Tu się nawet nie da wejść. Jezu. Ja sobie poczekam. Co tam? Was zabiję, bo nie wiem ile razy ja będę tutaj przechodzić. Tu się nie da. Tego zabijamy. Czyli tak, na pewno wiemy, że ta rura na końcu nigdzie nas sensownie nie zaprowadzi. Okej. I ta również nas nigdzie sensownie nie zaprowadzi. Więc wejdziemy sobie może tutaj, gdzie jest ta roślinka. O! Jest też checkpoint, czyli już widzimy, że to jest jakieś nowe miejsce. Że tu jeszcze nas nie było. Ale motyw ogólnie jest ten sam, czyli znowuż musimy znaleźć odpowiednią rurę, do której trzeba wejść. Czy tu się da wejść? Nie. Ja mam wrażenie, że tu można wchodzić do samych rur, które mają piranie w środku. No i co, buraku, też mam, kurde, takie strzelanie. O, nie. Tu się nie da.
Tutaj też się nie da. O! Dobra, to nie są tacy trudni przeciwnicy, tylko pamiętam, że na końcu będzie jakiś taki złoty. Chwila, to tu trzeba było wejść może w tego? Nie. No nie, bo to ewidentnie widać, że tutaj byłem, nie? Bo tak sobie myślałem, że albo ten, albo środkowy. Możliwe, że właśnie środkowy to będzie ten właściwy. A może się okaże, że jeszcze jakiś inny, nie? No, też jak się okazuje nie do końca. Tak, więc to jest taki pseudo w sumie labirynt. Nie mogę tego labiryntem takim właściwym nazwać. Gdzie ja jestem? A, znowuż. Czyli to nie była żadna z tych rur. Aha. No ale dobra, checkpoint jest. To już wiemy mniej więcej, jakie rury mamy omijać. Żeby nam się tutaj nie wiadomo ile powtórzeń nie pojawiło. Jezus Maria. Dobra, i to gdzieś tutaj się ma pojawić, nie? Jezus, zostawcie, zostawcie te młotki. No dobra. To może tu. A no tak, to tutaj. A, i tu będzie ciekawa rzecz. No gdybyśmy mieli buraka, to oczywiście moglibyśmy to szybciej zrobić, ale że go nie mamy, to jesteśmy zależni od tego złotego patafiana, który nas strzela młotkami. Musimy poczekać, aż on łaskawie nam utoruje drogę. Jak widzicie, te młotki czasami są zawodne, czasami po prostu się odbijają od tych murków i ich w ogóle nie niszczą. No, przepraszam bardzo. No, strzelaj. Niestety, ale nie mogę na razie przejść. Nawet będąc małym Mario, chyba nie za bardzo bym mógł tutaj wejść. Teraz może by mi się udało w miarę. Dobra, nieważne. Niech on sobie tam rzuca.
Po ponad, tak lekko ponad 12 minutach jesteśmy w zamku. I teraz wam powiem, co tutaj jest sknocone. Otóż Baga ma checkpoint. Polega to na tym, że przed samym Bowserem mamy checkpoint, ale ten checkpoint nie działa. Czyli jeżeli zginiemy, to i tak pojawiamy się na samym początku planszy. I to jest no naprawdę wkurzające. A Bowser tutaj też nie należy do łatwych, dlatego że mu życie cały czas rośnie. To jest przeciwnik, którego musimy bardzo dużo nawalać. No tak w miarę, wiecie, w miarę systematycznie, żeby mu po prostu te paski życia nie rosły. W przypadku zwlekania to się może właśnie na naszą niekorzyść obrócić. Jezu. Dobra, tu jest względnie bezpiecznie jeszcze. Boże. Boże. No nie no, grzybek się ewidentnie przyda, ewidentnie. No i go straciłem. Tak, także ten poziom jest ciekawy. No ale dobra, nie poddajemy się. Omijamy te rotodiski dalej. Huh. Nie wiem, może utrata tego życia była w miarę korzystna dla mnie pod tym względem. A, no tak. Sorry, że nic nie mówię, ale tutaj się bardzo skupiam na tym, bo to kurde... Z najeżonymi wszędzie rotodiskami jest tak, że niestety, ale w momencie, gdy skupimy się tylko i wyłącznie na trajektorii jednego, potem się okazuje, że nas dziabnie ten właśnie, na który w ogóle nie zwracaliśmy uwagi.
Właśnie jak to było w poprzednim przypadku. To jeszcze jest w miarę wolny, ale... Jezu. Dobra, stajmy sobie na razie tutaj. Nic nam póki co nie grozi. No i dobra, i mamy te gumby. I mamy jakieś przejście, w którym na pewno nie byliśmy. W sensie... O, dobra. Ten moment pamiętam, to jest darmowe życie. Nie jestem pewien, czy po tym niezniszczalnym szarym spinim nie będzie jeszcze jednego. Tak, dokładnie. Jest jeszcze jeden. No to sobie poczekamy, bo mamy sporo czasu. Kurde, gdyby jeszcze ten checkpoint działał, to myślę, że dalibyśmy radę. A, jeszcze jeden jest. Tak myślałem, że na pewno nie będzie jednego, ale bardziej miałem na myśli to, że pewnie będą dwa. No i nie trudno zauważyć, że właściwie najwięcej czasu póki co spędziliśmy na tym zamku, a będzie jeszcze dłużej, bo to cholerstwo jest strasznie trudne, nie? A. No nie, serio, od początku mam to przechodzić. By się przydał działający, warto dodać, działający checkpoint jakoś w środku tego wszystkiego. Nie, nie. Boże. Mogłem zachować tego grzybka, by się przydał. No i nie wiedziałem, jak to mam przeskoczyć, więc wpadłem w to. Ja zakładam sobie, że ja gram pół godziny. Jak tego nie przejdę, to trudno, nie będę do tego w ogóle wracać, bo to jest, znaczy dobra, może to nie jest aż tak wkurzające jak na przykład ten bug przy tym jednym ze światów, że Mario sobie stawał i absolutnie nic nie dało się zrobić, ale jednak jest to spore utrudnienie, które moim zdaniem no, nie powinno mieć miejsca, dlatego że to jest i tak dosyć trudny świat, nie? Tak.
Dobra, spokojnie, spokojnie. I teraz tak. Ciśniemy tutaj, znowuż. Znowuż tu jesteśmy, znowuż mamy życie, fajnie. I tu będą trzy. Tyle mi udało się zapamiętać, nie? Teraz tak. Czekamy sobie. Jezus. No nie, no i widzicie, bycie dużym Mario też ma swoje wady, bo nie mogę się wcisnąć ten tutaj pomiędzy tymi ścianami. Mam takie wrażenie, że ogólnie ten świat jest stworzony w taki sposób, że właściwie nawet to nie jest świat hardkorowy, tylko to jest bardziej jeden hardkorowy poziom następujący po trzech takich przeciętnych pod względem trudności poziomów, nie? Tak to widzę w przypadku tego świata. No i znowu to samo, znowu ten sam błąd, nie? Ciekawe, czy ja w ogóle do Bowsera dojdę. No dobra. I tu będą znowu te wyskakujące kule. Skaczemy, skaczemy.
Mało brakowało, znowu bym się nadział na to. O. W takich właśnie momentach mały Mario jest spoko. No tylko że potem właśnie no, skok to jedna rzecz. Potem trzeba jeszcze ominąć tych właśnie tych przeciwników. I tu już się pojawia, proszę Państwa, problem. Okej, to ja sobie poczekam. Jeszcze trzeci za wami tam wpadnie. No, brutalny, ale nikt wam nie każe tam wchodzić w sumie. Na zdrowie. <laughs> Dobra, teraz tak. Idziemy. Dobra, czyli to jest wolny rotodisk. O, i to jest checkpoint. Fajnie, mamy checkpoint. Niestety po śmierci się tu nie pojawimy. No i tak. Tak jak wam mówiłem, Bowser tutaj jest dość nietypowy. Jest bardzo powolny, ale tylko na początku. Im więcej w niego nawalamy, tym jest szybszy. No i jakby pomiędzy tymi skokami na niego nie może nastąpić za dużo przerwy, ponieważ... O, właśnie, ponieważ mu się to życie ładuje. O, a jednak działa checkpoint. Ej, to nie jest tak, że was w błąd chciałem wprowadzić, tylko poprzednio jak grałem, to ten checkpoint nie działał. I to mnie najbardziej właśnie dziwiło w tym wszystkim. Musicie mi teraz wierzyć na słowo, że serio ten checkpoint nie działał. Ale najwyraźniej to nie był błąd gry, znaczy to był błąd gry, ale nie jakiś permanentny, który się objawia ciągle. Kurde! Czemu tak słabo?
Nie, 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 nie. O, dobra, udało się to wziąć. Najgorsze jest to, że jak z nim przegram, to pewnie będę musiał od samego początku grać na tym zamku. A to jest dość wymagające, no sami przyznajcie. Tak naprawdę powinienem mu skakać na łeb już w momencie, jak się przestanie migać, nie? To by było najlepsze. Ale wydaje mi się, że to nie jest do końca możliwe też. Chciałem powiedzieć, że on przynajmniej nie skacze, no ale skacze. O, udało się go pokonać. No, w miarę szybko tak go rozwaliłem, ale powiem wam, że tak nie wiem, z 5 sekund bym poczekał i bym miał już pewnie pełne życie nawet. No proszę państwa, to mamy świat hardkorowy 3-4 już wygrane. No to ja myślę, że nagrywam to 26 października, więc myślę, że jutro spokojnie będę mógł to sobie zuploadować, bo czemu by nie. Dawno nie było Mario Forever. Postaram się w tym tygodniu nagrać jeszcze jakiś odcinek, tylko od razu mówię, że postaram się nagrać, nie wiem, czy go zuploaduję. Więc jeszcze takie małe ogłoszenie, bo czy nie wiem, może mi się to wydaje, może nie, ale mam wrażenie, że robienie premier różnych filmów zwiększa zasięgi tych filmów w jakiś tam sposób. Znaczy ludzie po prostu widzą, że ten film będzie i tak na przykład z Simsami też było wczoraj, że, znaczy wczoraj, dzisiaj, ale wczoraj z perspektywy tego filmu. Wydaje mi się, że o wiele więcej osób dało tę fapkę w górę niż wcześniej. Więc pewnie premiery będę robił szybciej, a znaczy częściej, ale z drugiej strony też wiecie, jak macie na przykład gameplaya ze Shreka, czy jak będzie z Alicji, to myślę, że tam akurat nie będę takich premier wstawiać, bo to są bardziej takie ustawiczne serie, że one często się pojawiają. Mario Forever czy właśnie Szóstka w dupie to są serie, które nie pojawiają się aż tak często, więc myślę, że w ich przypadku jak najbardziej można zrobić premiery. A póki co się z wami żegnam i do następnego.